Czy masz sytuację, gdzie popadasz w paniczny lęk? Jeżeli tak, mam dla Ciebie procedurę, którą możesz wykonać w każdym momencie i w każdym miejscu. Po pierwsze, znajdź 5 rzeczy, które widzisz dookoła siebie. Po drugie, znajdź 4 rzeczy, które możesz dotknąć. Po trzecie, usłysz 3 dźwięki. Po czwarte, poczuj 2 zapachy. I po piąte, skoncentruj się na uczuciu, które właśnie teraz czujesz. I to jest procedura, którą możesz wykonać w sytuacji, gdzie czujesz, że zaszedłeś za daleko ze swoimi myślami i straciłeś kontrolę nad rzeczywistością. Mam nadzieję, że byłam pomocna i widzimy się następnym razem.